Ja witam w kolejnym odcinku, gdzie zaczęła się właśnie rewolucja. Dostaliśmy tu trzy dywizje, od razu je przypisałem. Jak one wyglądają? Partia rewolucyjna. Nie jest źle. Eee... Udało się złapać króla, to jest ciekawe. <clears throat> Bo no. Ej, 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 to jest fajne. Podpisane w ogóle, teraz zauważyłem, kto zrobił ten portret. Pewnie jeden szkicował, drugi malował. Ej, to jest zarąbiste. Tu też jest przykładowo? A, pewnie mu trzeba najechać, być na kraju i najechać. Zgadłem? Boże, Archona mają. Nie, nie trzeba, tutaj wystarczy. A, ale musi mieć opis, dobra. S L. I wy poszliście w Republikę, bo tam się poszli. Okej. W ogóle nowe ikonki porobili, jak fajnie. Jak czerwoni? O, i różne te! Super! I co? Tutaj przykładowo gdzieś będzie coś wyjątkowego? Ta! Różni się chyba też w zależności od rasy. Nie, nie wiem czy od rasy, ale na pewno się różni. Jest doskonale. Można było olać tych wszystkich i to ogarnąć, co byłoby powiedzmy dość dobre do pewnego stopnia. Ale to niepotrzebne, ale Gabriel Dufo i... I zabrało nam więcej tych, niedobrze.
Listen up.
Mm. Dobra, dajmy wstępnie tylko faszystę. Nie wiem, czy jego drogą pójdziemy, ale na czas rewolucji on się przyda najbardziej. Dajmy mu do tego więcej do ataku.
Your own watch.
Jako generała. Teraz tak, w takim razie ty, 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 ty.
J'ai entendu dire que certains poneys parlaient la même langue.
Będziecie armią uderzeniową. Dobra, i tu pójdzie, pójdzie najlepszy generał. To bym wybrał, tak szczerze. Albo tą. Dobra, tą bierzemy. Ona była poprzednio. O, Broadfield padło.
No ja jeszcze powiem, nie, nie wrzucałem tego odcinka, nie wiem co wy tam wybraliście, ale...
Sweat smells blood.
Dobra, to już można normalnie tutaj ogarnąć.
Listen up. Nous sommes prêts.
A wy naprzód marsz.
Écoutez.
Ja widziałem, że no właśnie, socjalistyczni wygrali.
Listen up. On fait le guet. Weapon in
Dobra, jak on tam walczy, to ty tędy jedź. Torami.
We are listening.
Kociołek zrobiony. I tak, ten kraj powinien paść. A wy walczycie między... Ja was popsułem, jak miło. Albo oni walczą, bo chcą się wyzwolić, też jest taka opcja. Remilitaryzacja. No, wojna, nie wojna, przyda się remi- remilitaryzacja. Jest, pierwszy z nich padł. Czas na drugiego z naszych kolegów.
On standby. Sweat smells blood. Weapon in talent, head held high.
Dziwnie ten francuski brzmi tak francusko, co nie?
On vous entend. Clair et net.
Że to tak trochę...
Soldat, debout.
Nie wiem, jakoś tak dziwnie brzmi po prostu.
On vous entend. Clair et net.
Dobra, możemy też poprawić tak. Eee... To już niech będzie tak i wy lecicie wszyscy tu natychmiast.
On fait le guet.
Albo tu. Tym krócej ta wojna potrwa, tym lepiej dla nas. Taka jest prawda. W ogóle nie, nie ogarnąłem tego niedobrze. Dobra, koniec wojny powinien być, dokładnie. Mógłbym trochę poekspić, ale chcemy jak najszybciej zjednoczyć ten kraj i wysłać naszych ziomków gdzie się da. Azerianie? O, jak miło.
Soldat,
Udało się i to bardzo ładnie ruszyć naprzód. Mm. Ta rewolucja, która myślałem, że dłużej potrwa, dość szybko się skończyła w tym momencie. Jakie mamy teraz trade? Okej, tylko to... Dobra. To była błyskawiczna rewolucja. Dosłownie. Nie myślałem, że aż tak szybko pójdzie. Już trzeba wy- zrobić wybory. Ja nie wiem jeszcze, co wy wybraliście, więc obecnie pójdziemy w ogarnianie doktryny. Myślę, że wojskowej. Serio, nie spodziewałem się takiego szybkiego zwycięstwa. Ale tak, rozpoczniemy trade'ik. Stability mamy niezłe obecnie. Tutaj nic nie trzeba. To rozpoczniemy. To też rozpoczniemy, bo się przyda.
Weapon and saddle, head held high.
No i super. Nie ma tu buntów. Mamy ekonomię jakąś. Tych naszych wasali zaraz weźmiemy, też ciągniemy pewnie.
On est en écoute.
No co, trzeba wysłać ziomków na wojnę jakąś. Dobra, w takim razie... A, jeszcze jest tu wojna. Eee, dobra, zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Okej, tyle samo mają, co nie? Jedną dywizję można wysłać.
Arise. En garde. On fait le guet.
Dobra, stworzymy na szybko trzecią armię. Wyślemy ją tutaj. Kogo tam damy, zobaczymy jeszcze. Bym tych republikanów trochę zmiażdżyć chciał, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy oni są osłabieni po wojnie domowej? Jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. No, ci mają stolicę na froncie praktycznie, więc e, im by wypadało nawet pomóc w paru kwestiach. Hmm, tak patrzę. Ten jest lepszy, tylko ten, temu bym pancerz wymienił, tak szczerze. A ten tańszy w produkcji. No. Na razie róbmy jego i nic mu nie zmieniam. No, niech tak zostanie na razie. A jeszcze pokażcie mi ten czołg jeszcze raz.
To zacznij go klepać, ale ten bym chciał zobaczyć. Też ma ten silnik. Dobra. Eee, co to jest? To jest coś nowego. To jest coś nowego, co pierwszy raz widzę, tak szczerze. Serio, to jest coś, co pierwszy raz widzę. Co to jest, kurde? Czy to ma... To jest łysy gryf, czy co? Dobra. Eee, ja, ja będę chciał jak najszybciej tam dojść. Chciałem pokazać gdzie, ale chyba nie pokażę. Albo nie, anuluj to. To jest pytanie dobre. Właśnie, bo możemy wybrać parę fajnych rzeczy, w tym... To będzie świetne. To bym wybrał. Zaś tutaj tak kombinuję i myślę, co wybrać. To korci najbardziej chyba. No tak, bo my głównie w piechotę pójdziemy. Czołgi będą dodatkiem. To się będziemy mieli... Wiecie, najważniejsze, żeby armia przeżyła, co nie? Hmm. Bolt attack. Co my tu mamy właśnie? To i to jest bez sensu dla mnie. To już prędzej. Ja wiem. <clears throat> Nie no.
Patrząc po tym modzie, po tym D L C ostatnim, to bym w to zainwestował, tak szczerze. Bo ani atak, ani obrona nam się zbytnio nie przyda w tym momencie, a tutaj możemy coś wrzucić. Ja bym to wrzucił z chęcią. Tylko nie wiem co, tak szczerze. To bym wybrał, bo nasza flota jest biedna. Eee, I będzie trzeba kiedyś drugą marynarkę pewnie zrobić. Więc ja już wiem, co będzie potrzebne. Dobra, light tanki zróbmy. One nie będą na przyszłość, ale na teraz się przyda. Chociaż akurat mediuma można by zbadać w miarę szybko. Zaraz, bo tam były light tanki, co nie? Light tanki, dobra, to w light tanki pójdziemy. Właśnie, pokażcie mi te badania. Który nasz czołg był pierwszy? Gdzie podwozie mam na myśli? Gdzie to było? Dobra, to, to jest okej. To już wiem. Dobra. Mm. Mógłbym kogoś wybrać. To jest geń... Ej, to jest taka różnica? To jest aż taka różnica, wow. To nie. Ty też nie masz nic nadzwyczajnego, więc ty będziesz naszym oczkiem w głowie. Very High Command. Nie, jesteś geniuszem, ty pójdziesz gdzie indziej. O, ten jest ekspertem. O, dotarł.
I hear some ponies speak the same language as a horse.
Eee, dobra, co my powinniśmy zrobić? Jak ta wojna wygląda w ogóle? O Boże, jak ich się zaczęły lać. To nas w ogóle nie interesuje. To nas trochę, to nas bardzo interesuje i to nas bardzo interesuje. To nas w ogóle nie interesuje i zostanie szybko zmiecione. Eee, dobra. O, Junta! Ma własne te, <laughs> ma własne oznaczenie. Ciekawe. Serio. Nie spodziewałem się tego.
La sueur épargne le sang.
La sueur épargne le sang.
Dobra, pójdziesz tutaj i przeatakujesz tego. Trzeba te tory odzyskać, bo tory są teraz ważne, a ich tego nie ogarnie. O, tu weszli. No to ja bym tutaj się wlał. Mogę ci jakoś zwiększyć ilość sojuszników? Jak wygląda wasze lotnictwo? Dobra, jest przewaga w powietrzu, to nie muszę nic pomagać.
Écoutez.
Chociaż tyle. Ale tu pewnie jest historia tego miejsca. Hmm, ciekawe.
On vous entend.
Kiedyś tą Republiką by trzeba zagrać.
Clair et net.
Oni, jak dobrze pamiętam, są symulatorem robienia drzewka. A nie, zmienili to już. Albo to już za późno jest, bo zależy od ścieżki, ta. No, bo część przyszła tutaj. To jest taka nasza Hiszpania, że ma wojnę domową między faszystami, republikanami i komunistami.
On vous entend. Clair et net.
Hmm. Ja bym na wschód uderzył. W sensie tego jednego trzeba wypchnąć, a potem na wschód można uderzyć. O, mediumy. Interesujące. Dobra, na razie broń zróbmy.
Are listening.
Poszkolimy sobie armię, to się nic złego nie stanie akurat.
La sueur épargne le sang.
Kiedy masz iść na e, wschód, ale poszedłeś na północ. Co to jest? Ja, ja wiem, co to, to są parasprite'y. Wywalamy to.
Écoutez.
Eksterminacja ich. Bo to jest takie małe, niewinne główienko, które potem umie rozwalić wszystko. Nie, ja, ja kojarzę, to jest taka zaraza tego świata. Kurde, kiedy w fa- fabule kucyków jest więcej zbrodni wojennych niż w drugiej wojnie światowej było, czy w Jugosławii, ta?
On vous entend. Clair et net. On vous entend. Clair et net.
No i mówiłem, że tak będzie, że pójdziemy za daleko. Uuu. Dobra, właśnie, wypadałoby robić dywizje jakieś. Piechoty oczywiście. Tyle będzie start, na start dobrze. dziesięć. Damy do tego potem piechoty trochę, nawet teraz. I arty może. Dobra, bo teraz te dwudziestki dwójki chyba są najlepsze. Robimy tak. Mieliśmy dać radę. No.
We are listening.
Czemu tutaj nie ma dowódcy? Ty idziesz jako dowódczynia. Bo ona się widać, że zna na czymś. To się przyda na forty.
Ej, Brennę zdobyli. <laughs> Brenna. Dajcie trebusz. Nie no, Foltest mi się przypomina. Lubię kiedyś, nie, może mam w sumie Wiedźmina, lubię Wiedźmina, pograłbym, ale nigdy mi się nie udaje go dokończyć, bo jakoś tak wychodzi, nie wiem.
We are listening.
Dobra. Co my tam jeszcze mamy? Support arty, to jest dobra rzecz. Support technologii, support supportu. A, to to jest potrzebne.
Je vous entends. Clair et net.
O, mają problemy z zaopatrzeniem, niech zgadnę. No tak, bo zdobyliśmy te rzeczy, plus jeszcze tam wystarczy tory pociągnąć, tak?
On standby.
Możemy im wysłać więcej? Nie, ale możemy im wysłać atasze i jak nie zaakceptują? Kurde, akurat tych republikanów ważne od tego, w co pójdą, bym poparł, bo ci drudzy będą pewnie później chcieli w nas się wbić. Co? Kurde, nie! Stwierdzam autentycznie, że ten mod rozwinął zarąbiście to wszystko. Jak ja to w tym momencie... Tak. Tak, po prostu uwielbiam to w tym momencie. Ja już widzę, co oni zrobili. Aż muszę sobie screena zrobić tego, bo to jest zarąbista opcja. Dobre pytanie, co my chcemy osiągnąć nimi? Dobra. Poczekamy z tym. Mm, ja sobie potestuję to poza, ale to jest... No już tu widzę, że oni montowali kolejny fajny system. O. Smutne. Właśnie, jak ja mogę anektować te moje kraje kochane? Te dwa. To jest reclaim, a ja bym chciał wiedzieć... Niezależnie od tego, co się stanie, będzie walka polityczna, już widzę, i deputowani, i parlament.
Ciekawe. Ciekawe, że to ci dostają poparcie, mimo że to on rządzi. Nie można, dopóki nie będzie to kompletne. Tu można i tu można. Tak szczerze powiem, że tego bym od razu tu wrzucił. Tak w sumie zrobimy. Mm. Ale najpierw ekonomia. Najpierw ekonomia, ekonomia jest podstawą. Bez dobrej ekonomii daleko nie zajdziemy. Coś tutaj robimy ostatnie rzeczy odnośnie przemysłu i będzie trzeba się na wojskowych rzeczach w końcu skupić.
On fait le guet.
Dobra. Tu jest easy way, chociaż nie do końca. No nie, no to teraz nam odetną. Co tu się dzieje? Tylko ja nie ogarniam, o, o co... Co do diaska tu się dzieje.
On stand-by. On fait le guet.
Dobra, trzeba im kociołki robić i eliminować. Kurde, nie, no bo ci się skupili tam bronić, a im do stolicy włażą, jak gdyby nigdy nic.
Nous sommes prêts.
Bezsens totalny. Że ich nie wspieraliśmy. Myślę, że tylko sobie po expa pojechaliśmy. Dobra, gdzie jest jeszcze wojna jakaś? Serio, wy żyjecie? A, to jest ten pokojowy król. Kurde, pomógłbym mu, ale to będzie śmierć oznaczało. Dobra, jest jeszcze gdzieś jakaś ciekawa wojna. O nie, zrobili... Ktoś mi mówił, że jest gdzieś w grze ukryta Elza z Frozena i już widzę gdzie. O Boże, dobra. Wiecie co, będziemy chyba kończyć ten odcinek. O, no, ja już pewnie wiem i już pewnie nawet w tym momencie mam, nagrywam albo nagrany mam e, trzeci, kolejny odcinek z, wiecie, naszych potężnych e, zabaw. O, cywilne pociągi trzeba robić, zapamiętam. Póki pamiętam, e, więc no, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, drugi tor na pewno tu trzeba pociągnąć. O, powera brakuje.
Tędy i tędy. Tutaj, tutaj, tak. Ja już muszę system torów kolejowych rozbudować, wiecie. Bez niego daleko nie zajdziemy. No, skapitulowali. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku, to będzie to już wszystko. Hejo!
Opa, camarade, opa, camarade, opa, opa, opa. Opa, camarade, opa, camarade, opa, opa, opa.